Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w GTA San Andreas. Ja jestem Hubson, no a przed wami, poza oczywiście mną, moje zajebiście niedokończone tło. Mam nadzieję oczywiście, że będzie ono dokończone wkrótce, ale to, co wiem, że wkrótce na pewno się wydarzy, to oczywiście sprawdzanie sugestii od was. I tak oto właśnie zwróciliście mi uwagę na jedną rzecz, że telefon od Sweeta, wtedy kiedy on dzwoni i mówi CJ-owi, żeby ten przypakował, różni się, ale nie w przypadku, gdy przypakujemy przed tym momentem, tylko gdy przed tym momentem będziemy po prostu mega grubasami. No i tutaj sami zobaczcie, a właściwie to posłuchajcie, jak to wygląda.
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. <laughs> Later, man. What's up?
Your fat to muscle ratio, that's what's up.
Sweet. What you on my back for now?
I know we're morning moms and all, but there's no need to let yourself go, CJ.
So I put a little weight on, but...
There's a gym I go to just up a couple blocks from the Grove. Go check it out.
Okay, I'ma see what's up, man. But with the fat jokes, you gonna give me a complex.
No i do tego napisaliście mi jeszcze to, że w tym micie, gdzie badaliśmy sobie to, czy CJ jakby będzie miał przywróconą broń do ekwipunku, z której korzystał wcześniej, ale wytraciły mu się kule po podniesieniu broni z tej samej kategorii, że ta właśnie rzecz nie działa w przypadku pistoletów, ponieważ pistolet z tłumikiem, a pistolet zwykły mają inne naboje. Z kolei to, co się jeszcze okazało, to to, że w przypadku M4, no i kałaszka ta sztuczka działa, no bo te bronie mają tak jakby tę samą amunicję. No a tymczasem przechodzimy sobie do szybkiej reklamy, no a potem do zbadania kolejnej świeżej porcji mitów. Zapraszam. No i zanim przejdziemy dalej, to przypominam jeszcze na szybko o serwisie Eneba, zwłaszcza jeżeli niebawem planujecie zakup jakiejś gry komputerowej. Aktualne promocje znajdziecie w zakładkach znajdujących się w górnej części strony, z kolei wszystkie potrzebne linki zostawiam Wam jak zawsze w opisie poniżej. Pamiętajcie też, żeby przy zakupie wykorzystać mój kod zniżkowy, ponieważ zawsze parę złotych zostanie po prostu w Waszej kieszeni. Zachęcam zatem do odwiedzin serwisu eneba.com. W misji Home Invasion, kiedy wejdziesz do domu pułkownika i zaczniesz strzelać z USP z tłumikiem, to pułkownik się nie obudzi. Zatem, moi kochani, na początku tego odcinka przenosimy się prosto do zadania od Rydera o nazwie Home Invasion. Jest to misja, w której musimy opieprzyć pana Ferrybergera. Ma on oczywiście interesujące nas przedmioty, czyli bronie i to, co musimy zrobić, to, żeby te bronie oczywiście pozyskać, to obrabować jego chałupę w nocy. No bo to jest oczywiście najbardziej ku temu sprzyjający czas. Żeby oczywiście sobie to wszystko nieco przyspieszyć, to teleportujemy się prosto na miejsce. Oczywiście wyszło mi to nad wyraz zajebiście. Spróbujmy raz jeszcze, uwaga, tym razem poszło całkiem spoko. Ja za chwilkę oczywiście to, co będę musiał jeszcze zobaczyć, to to, czy w ogóle CJ jest aktualnie zaopatrzony w pistolet z tłumikiem. No i akurat tak się fajnie składa, że na tym save'ie mam ten pistolet z tłumikiem, także wchodzimy sobie do środka, oczywiście jeszcze mnóstwo różnych jakichś tam samouczków.
Natomiast zobaczmy, co stanie się, gdy strzelimy sobie przykładowo w ścianę na parterze. Okej, spoko, jest to całkiem ciekawe. Chyba wystrzelałem już jakieś 3 magazynki i dalej pułkownik no sobie słodko śpi. Zatem pójdźmy sobie z tym wszystkim o krok dalej i spróbujmy strzelać w ścianę, która znajduje się tuż przy pokoju pułkownika, w którym on oczywiście śpi i zobaczcie, że dalej kompletnie nic się nie dzieje. Pasek noise, czyli oczywiście pasek hałasu, tak naprawdę no pozostaje nienaruszony. No i chyba takim ostatnim etapem, żeby zobaczyć, jak skuteczny jest pistolet z tłumikiem, będzie to, żebyśmy postrzelali sobie bardzo blisko, w sensie będąc bardzo blisko pułkownika Ferbergera. Powiem wam, że jest to ogólnie mega zajebiste. Gościu śpi z otwartymi oczami, my sobie dookoła niego strzelamy. Ja wiem, że to jest pistolet z tłumikiem, of course, ale mimo wszystko mi się wydaje, że jednak z takiej odległości, no, powinno to chyba wyglądać ciutkę inaczej. Niemniej oczywiście mit możemy sobie potwierdzić. Gdy będziesz jechał autem równo po torach, to przejazdy kolejowe będą się zamykać tak samo, jak wtedy, gdy jedzie pociąg. No i okej, ja w tym momencie znajduję się bardzo blisko torów kolejowych, a dokładnie przejazdu, no takiego wiecie, przez te tory kolejowe właśnie. Spawnujemy sobie aktualnie, jak zwykle na początku, sedana w postaci Admirala, który mi się wydaje, że będzie całkiem chyba spoko pojazdem do przetestowania tego mitu. Za chwilę zobaczymy. Ponieważ szukamy ogólnie samochodu, który ten rozstaw kół, tą szerokość kół ma idealnie na takim samym poziomie, jak idą tory. Także zobaczmy sobie, jak to wygląda w przypadku pojazdu Admiral. No mi się wydaje, że ten pojazd jest naprawdę dobrym do tego, żeby sobie ten mit właśnie przetestować. Zobaczcie, że koła prawie że idealnie pokrywają się z torami, także za chwilkę sobie zawrócimy i zobaczymy, czy przejazd kolejowy, a dokładnie szlabany, czy one się po prostu zamkną. No i okej, wydaje mi się, że jestem ustawiony idealnie, także będziemy sobie powoli, powoli jechać, powoli będziemy sobie zmierzać do szlabanów. Jesteśmy już naprawdę bardzo blisko, no jedziemy naprawdę, no na pewno jesteśmy wszystkimi kołami na tych całych szynach i zobaczcie, że szlaban niestety się nie zamyka aktualnie. Wjedźmy sobie jeszcze tutaj. No i szlaban ani drgnął. No i wydaje mi się, moi kochani, że aktualnie samochód Brawura będzie jeszcze lepszym pojazdem do tego, żeby sobie ten mit przetestować. Zobaczcie, że ten samochód naprawdę mega płynnie po tych torach jedzie i ewidentnie wszystkie koła szyn dotykają. No i okej, w tym momencie ustawiłem się na tych torach naprawdę idealnie. Zobaczcie, że jedziemy centralnie po szynach, no a szlaban dalej ani drgnie. Zobaczmy sobie jeszcze dla pewności przejazd kolejowy w San Fierro, natomiast już z tego co widzę, dalej ten cały efekt uzyskany przez nas będzie dokładnie taki sam, w sensie szlaban ponownie ani drgnie.
Nawet gdy zabijesz agenta, który zrzuca beczki w Andromadzie podczas misji Stowaway, to te beczki i tak będą spadały w taki sam sposób, jakby ten agent dalej żył. No i wydaje mi się, moi kochani, że to jest chyba trzeci odcinek z rzędu, gdzie pojawia się misja Stowaway, ponieważ cały czas sobie w niej coś tam badamy. Dzisiaj zobaczymy sobie to, co stanie się, gdy zabijemy tego gościa, który zrzuca beczki w Andromadzie. Czy one rzeczywiście dalej będą spadać, czy jednak no spadać przestaną. Zastosujemy sobie może na początku trik, którego ostatnio się nauczyliśmy, także zniszczymy sobie Andromadę w taki sposób, aby na pewno nam nie uciekła. Wbijamy do środka, no i przechodzimy oczywiście do próby generalnej. No i okej, pan, który nas interesuje, znajduje się na samym końcu tego samolotu. Weźmiemy sobie może snajperkę i spróbujemy go za chwilkę zabić, tylko mam nadzieję, że jak go... Fuck! Mam nadzieję, że jak go przymierzę, to że nie wybuchnie samolot. Nie wybuchnie. I zobaczmy, czy aktualnie będą te beczki spadać dalej, czy jednak nie. No moi kochani, ewidentnie beczki znajdujące się w Andromadzie są oskryptowane, ponieważ koleś, który je zrzuca, nie żyje, a beczki dalej spadają, jak widzicie też w tym momencie. Także mit możemy sobie potwierdzić. Jeżeli zamontujesz hydraulikę w Sand Kingu, to jego prędkość maksymalna wzrośnie. Chyba nie ma to znaczenia, czy jest podwyższona, czy obniżona. Jak pamiętamy z przeszłości, niestety tego typu mity zazwyczaj kończyły się jednym wielkim niepowodzeniem. Jakiś czas temu badaliśmy sobie właśnie, czy samochody są szybsze z hydrauliką, czy nie są. Okazało się oczywiście, że nie są. Natomiast wtedy w tamtych próbach na 100% nie badaliśmy sobie pojazdu Sand King, więc być może ten pojazd z tego właśnie względu, w sensie posiadając tak jakby hydraulikę, być może no wyjątkowo będzie szybszy. Zobaczmy, czy w ogóle będziemy mogli sobie ten samochód stuningować, czy jednak będzie to niemożliwe. No ale spokojnie, nie poddajemy się tak szybko, ponieważ mamy oczywiście nasze cheat menu. Mamy tutaj Vehicle Cheats i mamy Install Hydraulics, czego nie widzicie? Nie, jednak widzicie, także spoko, zainstaluję sobie to przy was. Oczywiście hydraulika zamontowana przez cheat menu działa równie zajebiście fajnie jak też w garażu tuningowym. Jest to dokładnie tak samo. No i w tym momencie po prostu przejdźmy sobie do prób, zobaczmy, jak wygląda prędkość maksymalna i ogólnie taki, no, wykonamy sobie mały test szybkości, zarówno na przyspieszenie, bo zobaczymy sobie, czy samochód Sand King w określonej drodze, a właściwie określoną drogę przejedzie w szybszym tempie, no i zobaczymy sobie też ogólnie prędkość maksymalną. No i wyniki tych prób, moi kochani, okazały się być naprawdę ciekawe, ponieważ o ile w przypadku Sand Kinga zwykłego, a Sand Kinga z hydrauliką nie było żadnej różnicy, o tyle gdy w Sand Kingu tylko i wyłącznie użyliśmy część hydrauliki, no to okazywało się, że samochód jedzie szybciej.
Jeżeli zmienimy lakier taksówki z oryginalnego na jakikolwiek inny, to nie znajdziemy chętnych pasażerów, pomimo tego, że będą w pobliżu. No i okej, ja właśnie wyposażyłem się w taksówkę, jadę sobie właśnie prosto do garażu tuningowego, żeby zmienić jej kolor i powiem wam, że tutaj mam też naprawdę spore wątpliwości. No bo ogólnie jest tak, że gdy jeździmy sobie po mieście i nie mamy włączonych misji taksówkarskich, to oczywiście no nikt do naszej taksówki nie wsiądzie. Niezależnie od tego, jakiego ona jest koloru, no po prostu czegoś takiego nie ma. Czyli wychodzi na to, że w tym momencie będziemy musieli sobie oczywiście włączyć te misje taksówkarskie i wtedy rzekomo nikt do naszej taksówki nie wsiądzie. Brzmi to delikatnie podejrzanie, niemniej uważam, że mit jest całkiem spoko i możemy go sobie w tym momencie przetestować. Weźmy sobie taksówkę czerwoną, no i po włączeniu misji Taxi Driver zobaczmy, czy będziemy mieli jakichkolwiek klientów.
Sure, but there's more to the story.
No póki co pojawił się napis, że tutaj nie ma żadnych klientów i żebyśmy szukali dalej, także spoko, skoczymy sobie gdzieś tam paręnaście metrów dalej. Tutaj idzie jakaś kobitka, zobaczmy, czy będzie chciała wsiąść do taksówki, ale jak widać dalej nie. W ogóle całkiem ciekawe jest to, że ten napis There are no fares nearby, keep looking, no tak naprawdę w ogóle nie znika. No i to jest całkiem ciekawe, ponieważ aktualnie sobie jeżdżę taksówką żółtą i dalej no żadnego kursu na horyzoncie nie widać. I tak samo jak w przypadku właśnie taksówki czerwonej, dalej mamy ten napis wyświetlony, nie? Że nie ma żadnych kursów i żebyśmy szukali dalej. No i dobra, moi kochani, wydaje mi się, że chyba coś musiało być zbagowane na tamtej wersji gry, ponieważ w momencie, gdy się przesiadłem, no to automatycznie mogę w końcu tych klientów poszukiwać, nie? Z tym, że no dalej nikt ze mną nie chce tą taksówką jechać. Zobaczyłem sobie teraz inną dzielnicę i momentalnie, gdy się pojawiłem w tej innej dzielnicy, to jakiś tam klient do żółtej taksówki się no tak naprawdę momentalnie pojawił. Zatem raz jeszcze sobie w tym momencie tę taksówkę przemalujemy na kolor czerwony, także bierzemy na szybkości, wyjeżdżamy z tego garażu, lecimy na miasto i znowu szukamy oczywiście kursów. No i moi kochani, tak naprawdę to od razu, gdy włączyłem sobie dwójkę, czyli w sensie klawisz odpowiadający za to, żeby włączyć misje taksówkarskie, no to od razu pojawił się klient. Także całkiem szybko możemy sobie ten mit po prostu obalić. Rower BMX jedzie szybciej niż auto Perennial. Aktualnie, moi drodzy, znajdujemy się na lotnisku w San Fierro i przed nami są naprawdę niesamowite tytany prędkości, czyli oczywiście auto Perennial, jak i rower BMX. Czy rzeczywiście BMX będzie szybszy od Perenniala? No, brzmi to niezwykle podejrzanie, ponieważ jednak jest to rower, ale biorąc pod uwagę to, że w GTA San Andreas naprawdę dzieją się różne dziwne, niespodziewane rzeczy, tak jak to, że chociażby te uszkodzenia na tym asfalcie, na płycie lotniska, okej, delikatnie tak jakby lewitują, nie wiem, czy to widzicie, no to mam to na uwadze i wydaje mi się, że taką próbę rzeczywiście można wykonać, w sensie czy BMX będzie szybszy od Perenniala, czyli od samochodu. No i moi kochani, jak się okazuje, auto Perennial, jeżeli chodzi o przejechanie większego dystansu, czyli w naszym przypadku całego pasa startowego w San Fierro, jest szybsze, ponieważ po prostu ma większą prędkość maksymalną.
Natomiast rower BMX znacznie szybciej osiąga swoją prędkość maksymalną, czyli 80 km na godzinę, niż jest to w przypadku auta Perennial. W tym odcinku z Pogromców Mitów to niestety byłoby na tyle. Oczywiście widzimy się niebawem, a ja jeszcze na koniec jak zawsze chciałbym mocno podziękować patronom za wspieranie mojego kanału. Dzięki raz jeszcze, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!